Dzień dobry Państwu. Witam Państwa wróżka Ada w horoskopie dla zodiakalnej Panny. Osoby, które się urodziły w znaku Panny, czyli znaku, którym włada żywioł ziemi, to są osoby, które cenią sobie bardzo materialną sferę życia, które są osobami systematycznymi, praktycznymi. Także można powiedzieć o pannach jako osobach, którymi rządzi ziemia, że są w pewnym stopniu materialistkami w znaczeniu potrzeby budowania poczucia bezpieczeństwa na bardzo takich stałych, trwałych podstawach. Panny nie lubią, kiedy coś się dzieje w sposób niezaplanowany czy, czy gwałtowny, cenią sobie spokój. Są bardzo osobami takimi odpowiedzialnymi, nawet czasami nadodpowiedzialnymi. Więc prosimy Tarota o to, żeby wskazał, jak dla zodiakalnych panien będzie wyglądał sierpień dwa tysiące dwudziestego roku. Z przełożenia mamy kartę śmierci. Czyli to jest coś z przełożenia, czyli to jest coś, co się pokazuje w tle tego horoskopu. Karta śmierci jest kartą transformacji. To nie jest taka karta, której należy się bać, chociaż czasami transformacje mogą być no, niezbyt przyjemne, jeżeli nie jest się na nie przygotowanym. Natomiast oznacza też ta karta, że coś w naszym życiu przestaje funkcjonować, przestaje zaspokajać nasze, nasze potrzeby albo zasoby, które do tej pory mieliśmy, czy to zasoby, zasoby materialne, czy takie dotyczące relacji, one się w pewien sposób wyczerpały, że coś musi odejść, żeby mogło przyjść nowe. Zresztą pod spodem zobaczcie Państwo karta sześciu buław, karta zwycięstwa, karta dziania się. Także myślę, że, że to wcale nie jest zły prognostyk, ta karta śmierci, wręcz przeciwnie. Zobaczymy, co w poszczególnych sferach tutaj czeka osoby spod znaku Panny w sierpniu. Mamy tutaj sferę uczuciową.
Zobaczmy, co tu mamy. Praca i finanse. Jeszcze jedna karta. Oraz wydarzenia. Już podobne karty były w czytaniu, nie pamiętam, czy dla byka, czy dla raka, ale jak widać, te energie są takie podobne dla niektórych z nas. O sferze uczuciowej dla panien w sierpniu tego roku. Tutaj pokazuje mi się taka historia, która mówi o początkowo bardzo dużym zadowoleniu, o takim przypływie bardzo dużej, bardzo dużej, że tak powiem, emocjonalności, takim, takim bogactwie tych, tych uczuć, bardzo dobrych relacjach, coś, co nas po prostu przepełnia szczęściem, radością. Jednak w kolejnych tutaj dwóch tygodniach, czyli w drugim i trzecim tygodniu sierpnia, coś takiego może się wydarzyć, co spowoduje, że będziemy musieli zrobić tak jakby rachunek sumienia, <coughs> przepraszam, <coughs> dotyczący naszych relacji, naszego związku. I to niekoniecznie musi oznaczać, że coś z zewnątrz się pojawi, że to będzie jakieś zewnętrzne wydarzenie, które spowoduje to, że będziemy zastanawiali się nad tym, co jest w naszej relacji. Bo równie dobrze może to być tak, że dla nas, czyli dla panien, ta relacja, w której jesteśmy, może się okazać taką relacją nie do końca taką, jakbyśmy chcieli. Ponieważ karta zmartwychwstania to jest taka karta, która mówi o, z jednej strony o odrodzeniu się, może to efektem tych rozmyśleń może być odrodzenie związku, ale też może być tak, że Jakieś elementy tego związku nie będą nam odpowiadać w pełni. Zwłaszcza <clears throat> w trzecim tygodniu sierpnia należałoby być ostrożnym, jeżeli chodzi o nasze relacje związkowe, ponieważ karta siódemki mieczy to jest taka karta, yy, ja ją nazywam kartą yy, cwaniaka, takiego yy, złodzieja. Yy, ktoś yy, zabiera wszystkie miecze i jest wygrany. Czyli to trochę tak jakby, jakby w sferze relacji, być może wskutek tych naszych przemyśleń, jakieś rozmowy, bo miecze to komunikacja, jakieś rozmowy były trudne, były takie, które nas być może zranią, albo to my zranimy kogoś. Ale to też może oznaczać dla osób, które są w związkach. Tak więc w drugim i trzecim tygodniu sierpnia zodiakalne panny mogą spodziewać się jakichś możliwych trudności w relacjach, w związkach, ponieważ tutaj dostrzeżemy coś, co nie funkcjonuje. Prowadzić to będzie do jakichś rozmów, które mogą być trudne, ale w efekcie w ostatnim tygodniu sierpnia wszystko powinno się już rozstrzygnąć pozytywnie dla związku, ponieważ karta maga mówi właśnie o takim kierunku pełnym dobrobytu, takiego dobrobytu rozumianego bardzo szeroko, czyli coś tutaj się zmieni w tej relacji, ale nie jest powiedziane, że na niekorzyść. Zresztą wrócę tutaj do tej karty z przełożenia, karty śmierci, czyli też gdzieś tam w tle tego horoskopu jest informacja, że jakieś sytuacje zostaną w taki sposób będą musiały zostać rozwiązane, żeby zakończyć coś, co nie służy, coś, co nie działa, coś, co jest nam już w jakiś tam sposób nieprzychylne albo wręcz obce, po to, żeby móc przejść do kolejnego, lepszego etapu. Bo to tak jak w kole fortuny, jak już jest zniżka, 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 to potem już wychodzimy na tą krzywą wznoszącą.
No dobrze. Teraz jeżeli chodzi o sferę pracy i finansów. Tutaj pokazana jest w tym horoskopie taka sytuacja, pokazany jest wzrost. Wzrost w znaczeniu materialnym, przyrost nie tylko finansów możliwy, ale również budowanie, na przykład jeżeli to jest kwestia, nie wiem, firmy, biznesu, czegoś, co, w co jesteśmy osobiście zaangażowani. Jest to, jest to taki okres, będzie w sierpniu, który nam również otworzy nowe horyzonty. Dlaczego? Dlatego, że tutaj szóstka mieczy mówi o przemyślanym, zaplanowanym albo przynajmniej przemyślanym ruszeniu do przodu. Tak jak ten żaglowiec wypływa na otwarte morze, tak osoby spod znaku Panny w początku sierpnia poczują, że jest coś, co muszą zrobić, żeby w sferze pracy czy w sferze finansów odbyła się jakaś zmiana, żeby doświadczyć jakiejś zmiany. Może to też znaczyć, że w sposób taki bardzo racjonalny podejdziemy do spraw na przykład związanych z zatrudnieniem i mimo że być może nie, ktoś nie będzie miał ochoty, ale dostanie ofertę taką, która będzie się wprost, patrząc na tą kartę, wiązała z wyjazdem i jakby przez rozum patrząc, nie, nie patrząc na emocje, zdecyduje się na ten wyjazd, bo wie, że to przynieść może efekty. I rzeczywiście w kolejnych tygodniach, nawet jeżeli to nie będzie tak, że jakieś zyski będą natychmiastowe, ale w kolejnych dwóch tygodniach sierpnia, czyli w tym drugim i trzecim tygodniu sierpnia, mamy następujące po sobie karty z dworu monet, szóstkę i siódemkę monet, czyli oznacza to, że w sferze finansów panny będą doświadczały wzrostu, wzrostu materialnego, wzrostu, jeżeli chodzi o, o sferę taką w pracy, być może jakaś tu będzie możliwa zmiana stanowiska w sensie awansu. To też jest takie dbanie, dbanie o, <clears throat> o to, żeby te finanse nam rosły, może jakaś korzystna inwestycja, może przyjdzie tutaj coś na przykład związanego z nie tylko jako owoce naszej pracy, Ale może będzie to jakaś darowizna, czy chociażby zwrot podatku z Urzędu Skarbowego. Także tutaj jest wzrost, który tym bardziej zachęci osoby spod znaku Panny do dalszego działania, bo karta trójki buław jest taką kartą z jednej strony działania, z drugiej strony znowu mamy tutaj y, otwieranie się na nowe możliwości. Proszę zobaczyć. <clears throat> Wypływamy statkiem w, prze, w przestworza, a może nie, bo, bo to jest statek, ale nie kosmiczny, ale w przestrzeń. Gromadzimy, dbamy o przyrost finansów i, i co? I patrzymy, wysiadamy z tego statku i patrzymy na jakiś inny może, na który się mamy przesiąść, więc być może w sierpniu dla niektórych panien może to oznaczać korzystną zmianę pracy albo podjęcie nowych zadań, czy, <clears throat> czy też jakąś inną inwestycję, czy, czy stworzenie innych możliwości, jeżeli ktoś prowadzi własną firmę, poszerzenie wachlarza, powiedzmy, usług, czy opcji różnych, ale z całą pewnością tutaj też znowu odnoszę się do karty śmierci będącej w tle, znowu mamy tutaj rozwój, korzystny rozwój, który będzie prowadził do nowości, na pewno do jakichś nowości w tej sferze. Jeżeli chodzi o stronę wydarzeń, sferę wydarzeń, to również mamy tutaj, podobnie jak w sferze uczuciowej, mamy tutaj kielichy i to jest karta szczęścia, radości, takiej beztroskiej zabawy, wypoczynku. Może dla niektórych osób to będzie związane, powiedzmy, właśnie z urlopem w pierwszym tygodniu sierpnia, albo może po prostu będzie to jakaś inna feta, ale jest to czas beztroski. Po tym beztroskim czasie przychodzi czas działania, ale też czas działania związany z, z poczuciem zwycięstwa, że coś nam się udało, że wskutek naszych działań <clears throat> odnosimy to zwycięstwo, tak jak tutaj ten mężczyzna trzyma w ręku ten wieniec, nie wiem, czy dobrze widać, wieniec laurowy, jako oznaka zwycięstwa, zwycięstwa w działaniu. Jakiego rodzaju mogą być działania, to już każdy z Państwa niech sobie tutaj podłoży to, co, co jest w jego otoczeniu, w jego życiu. Trójka mieczy to również Zwycięstwo rozumu, bo mając powiedzmy dwie opcje, dostrzegamy jeszcze trzecią. Tak samo jak tutaj. Mężczyzna, który stoi na tym, powiedzmy, że klifie, działa, ale znajduje trzecie wyjście do działania, poszerza to jego horyzonty, pokazuje mu nowe możliwości. I również karta Trójki Mieczy, która się odnosi bardziej do strony takiej związanej z komunikacją między ludźmi, czy ze sferą pomysłów, to znowu jest y, taka sytuacja, że y, nie będziemy czuli y, się jakby przymuszeni do dokonywania jakiegoś wyboru z dwóch opcji, ale znajdziemy trzecie wyjście, trzeci pomysł. Będziemy mogli też nawiązać być może współpracę z kimś, albo też będzie to taka jakaś bardzo owocna wymiana myśli, pomysłów. Także tutaj po stronie wydarzeń również zapowiada się dobrze, a sierpień kończy się też bardzo, bardzo dobrą energią pazia buław, który jest taką energią, która daje nam tutaj, pokazuje nam, że różne rzeczy mogą się wydarzyć w naszym życiu. Bo to jest energia działania. Energia pazia jest taką energią nauki, energią zdobywania doświadczeń, więc być może, czy to w sferze finansowej, czy to w sferze uczuć, wpływamy właśnie na jakieś nowe wody. Coś się przed nami otwiera, dlatego że coś panny będą musiały zamknąć. Coś będą musiały zamknąć, jak przerobić jakąś lekcję, tak żeby w każdej sferze móc zdobywać nowe doświadczenia, cieszyć się swobodą i móc budować po prostu swoje szczęście. Ja bardzo Państwu dziękuję, przepraszam za te różne odgłosy, które się pojawiały, nie tylko tutaj, ale również z zewnątrz, bo tutaj ciągle jakieś remonty mam, a to za, przed blokiem, za oknem, a to gdzieś na, na klatce schodowej ktoś coś piłuje, więc no, <laughs> bywa to po prostu różnie.
Także drogie panny, życzę wszystkiego dobrego w sierpniu, żeby się wszystko poukładało, żeby pozamykać to, co już nie służy i iść z otwartym umysłem, z otwartym sercem ku następnym tygodniom. Dziękuję Państwu, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentowania. Ciekawa jestem, jak ten horoskop się sprawdzi.